Całe miasto się zebrało, żeby posprzątać park. Patrzcie, ile ludzi. Wszyscy sprzątają. Wysiadłem właśnie z marszrutki i idziemy do guest house'u nad jeziorem Issyk Kul. Przyjechałem odpocząć sobie po hajku. Zostanę tutaj na noc. A jeszcze w okolicy jest do zobaczenia kanion Skazka. Ale to zrobimy sobie pewnie jutro i spędzimy sobie dzisiaj cały dzień nad jeziorem. Pochillujemy, odpoczniemy. Taki hostelik na dzisiaj. Znowu jestem sam, tu moje łóżeczko, blisko do kontaktu. A tak wygląda cały guest house. Tam jest zejście do jeziora, ogród. Tutaj jest dom właścicieli. Tutaj jest kuchnia. Tam z tyłu łazienki. Bardzo fajne miejsce. Zapłaciłem pięćset dwadzieścia somów razem ze śniadaniem jutro. Super. Idę się przejść do wioski, zobaczyć, jak wygląda. Coś zjeść, kupić sobie jakąś wodę. No i ogólnie pochodzić chwilkę, a później będę chillował przy jeziorze. Są i krowy. Kiedyś jak byłem mały, to bałem się krów, ale już mi przeszło. Proszę, jest siłka. Przyjdę później trochę przypakować. Piękna okolica. Góry z tyłu. Za nami jezioro. Coś tam widać chyba. Dobra, doszedłem tylko do najbliższego sklepu. Kupiłem sobie wodę i jakieś bułki z czekoladą. I w sumie do wioski dalej nie idę, bo to dalej niż mi się wydawało. Nie chce mi się tam iść, jest za gorąco. Wracam nad jezioro pochillować. Doszedłem nad taką zatokę. Widać, można sobie tutaj popływać kajakami. Jest jakaś plaża. Jeżeli dobrze pamiętam, jezioro Issyk Kul jest drugim najwyżej położonym jeziorem na świecie. Idę na plażę tutaj za moim guest house'em. Raczej nie spodziewam się niczego super, ale posiedzę sobie przy jeziorze i będę odpoczywał. Tak wygląda plaża.
Jest trzy osoby, ja czwarty. Znaleźć jakąś miejscówkę, żeby usiąść i odpoczywamy. Piękny krajobraz. Patrzcie tam z tyłu na tą górę pełną śniegu. Siódma godzina, słońce już zachodzi, a ja lecę zaraz na obiad za pięć minut. Jem tutaj w guest house'ie. Zobaczymy, co przyrządzą. No, obiadek już na stole. Mamy mięsko wołowe z ziemniakami, sałata, chleb, do tego jakiś tam dżem i cały dzbanek herbaty. Bardzo dobre. Taki domowy obiad. Super. Zjadłem wszystko, co się dało. Taki byłem głodny. Ósma rano. Dzień dobry. Idę na śniadanie. A śniadanie jeszcze nie gotowe. A już jest ósma dziesięć. Jest śniadanko. Jajeczka z parówkami, bułeczka, serek, chlebek, dżemik i oczywiście kawka. A za mną mapa świata. Mapa, którą trzeba całą zdobyć w przyszłości. Gdzie zacząłem podróż, moi drodzy? Astana, lot do Almaty, <clears throat> dalej Biszkek, byliśmy w Karakol, a teraz jesteśmy nad jeziorem Issyk-Kul. Dalej do Taszkent, a później mała podpowiedź, te rejony. Ale te góry dzisiaj widać dużo lepiej niż wczoraj. Piękna okolica. To będziemy łapać teraz cokolwiek, co jedzie do kanionu. trzydzieści pięć kilometrów musimy przejechać. Albo marszrutka, albo jakiś samochód. Także łapiemy. Ale się udało, moi drodzy.
Yy, złapałem stopa, ale oczywiście musiałem zapłacić jakieś tam jeden euro za trzydzieści pięć kilometrów, ale zostawił mnie pan dokładnie tutaj przy wejściu do parku na kanion, także super. Patrzcie tu ile jurt. Ładnie sobie tutaj ktoś zorganizował. Huśtawki z widokiem na Issyk-Kul. Super, udało się zostawić plecak tutaj w tej e, kawiarni za mną. Pani nawet nie chciała żadnych pieniędzy, znała angielski, także zajebiście. I co, lecimy na kanion, a za mną jezioro Issyk-Kul. Cena wejścia do, na kanion pięćdziesiąt som i od budki z biletami trzeba przejść jeszcze dwa kilometry z kawałkiem, czyli jakieś, myślę, dwadzieścia pięć minut i dojdziemy na kanion. No, tak wygląda kanion. Takie wąskie korytarze między tym, w tych kanionach. Kanion bardzo malutki. Myślałem, że większy będzie. Wdrapałem się tutaj na górkę. No i widok jest bardzo fajny. Idę jeszcze wyżej, zobaczyć tutaj tą formację skalną. O, i właśnie tego miejsca szukałem, tych kolorowych skał. Idziemy tam jeszcze, chyba będzie fajny widok z tej górki tutaj na końcu. Robi wrażenie. Co myślicie? No, trzeba tutaj uważać, żeby nie spaść. Bardzo ładnie te kolorowe skały robią robotę tutaj w tym kanionie. Z góry też bardzo fajne widoki. Także zdecydowanie polecam kanion Skazka w Kirgistanie.
Piękne miejsce. Z dołu kanion nie robi takiego wrażenia, ale widok z góry naprawdę mega. I te kolorowe skały też super. Dlatego polecam odwiedzić to miejsce, jeżeli będziecie w Kirgistanie. Tym bardziej, że cena biletu to tylko pięćdziesiąt som, więc bardzo tanio. Łapiemy stopa. Mam nadzieję, że długo nie będę czekał. No ale zobaczymy. Nie lubię łapać stopa, bo zawsze trzeba czekać i nie wiadomo jak długo. pięć minut, piętnaście, godzinę, dwie godziny. Także nie lubię tego, no ale nie mam wyjścia.
Ты один пришел?
No. Super, czekałem pięć minut na stopa i jeszcze chłopak mnie podwiózł do Bokabajewo. Nie chciał żadnych pieniędzy. Także super. Idę teraz na marszrutkę. Idę na dworzec, gdzie są marszrutki i już pojedziemy normalnie. Centrum Bokobajewo, a przede mną dworzec z marszrutkami. Także wszystko poszło łatwiutko, zajebiście. No to nastąpiła mała zmiana planów. Wróciłem do Biszkek i idę na hostel. Ten sam, w którym byłem ostatnio tutaj. Prysznic i idę spać, bo jestem zmęczony. Także do zobaczenia jutro.